Dzisiaj w tych trudnych warunkach znowu bardzo trudny dla nas mecz, ciężki, z zespołem, który jeszcze tam kilka punktów brakuje mu do utrzymania. My przed meczem mieliśmy jeden cel, znając wyniki wczorajsze, wygrać to i znowu powiem tak, że wygrać to nieważne w jakim stylu, żeby się drużyna cieszyła, żeby kibice się cieszyli, żeby lider był w Radomiu. Zrobiliśmy to ogromnym nakładem sił. No i tak jak pan redaktor powiedział, no, zakończyło się to dla nas szczęśliwie, podobnie jak z meczem z Kutnem w ostatniej tutaj minucie meczu.
No remis na wyciągnięcie ręki. No. Po 45 minutach prowadziliśmy. Broń nie potrafiła sobie poradzić z nami z przodu, co nas nie dziwi, bo wiemy, jak grają. Kolejna bramka stracona, no a głównie ta z rzutu rożnego to jest nasza bolączka, bo tracimy kolejną bramkę po stałym fragmencie gry. Potem tracimy zawodnika z linii defensywnej i troszeczkę ta gra nam się tutaj nie układała. No.